Wiele osób ma takie wrażenie, że jeśli sąsiad buduje sobie na przykład dom na swojej działce, to my dostaniemy pismo z urzędu z pytaniem, czy być może nie mamy czegoś przeciwko. No stety lub niestety tak nie jest. Jeśli nie jesteśmy stroną postępowania, to urząd nawet nie musi nas o tym informować, że jakieś pozwolenie na sąsiedniej działce zostało wydane. Natomiast jest takie narzędzie, które pozwala to sprawdzić, ponieważ wydane decyzje o pozwoleniu na budowę, a nawet zgłoszenia są dostępne publicznie, chociażby na mapie na Geoportalu, czy też na Polska eMapa.net. To jest taki serwis, system informacji przestrzennej. Zatem jak to sprawdzić? Wystarczy, że przybliżymy sobie na jakiekolwiek miejsce, które by nas interesowało. I tutaj w zakładce mapy, w warstwach tej mapy jest taka zakładka nieruchomości i budownictwo. I tutaj mamy GUNP, pozwolenie na budowę. I teraz różnorakim kolorem podświetlą nam się działki. I nawet jak sobie klikniemy na którąś z tych działek, to zobaczymy sobie tutaj GUNP, pozwolenie na budowę. I widzimy, że tutaj jest jakaś rozbudowa budynku mieszkalnego wraz z urządzeniami budowlanymi. Jak tam dalej zjedziemy, to znajdziemy również imię, nazwisko projektanta. Natomiast tutaj jest numer ewidencyjny wniosku. Z tym, że tutaj na tej stronie oczywiście są wydane informacje na temat wydanych pozwoleń na budowę oraz zgłoszeń. Natomiast co w sytuacji, kiedy jakieś postępowanie o wydanie pozwolenia się już toczy, ale jeszcze pozwolenie nie zostało udzielone? W takiej sytuacji mamy jeszcze wyszukiwarkę RWDZ, czyli Rejestr Wniosków, Decyzji i Zgłoszeń. I tutaj wystarczy, że sobie znajdziemy jakąś miejscowość, na przykład tak jak tutaj mamy Julianów. I tutaj jak sobie wejdziemy, to zobaczymy wszystkie aktualne wnioski i to, czy zostały one wydane, czy też nie. Być może zostały wycofane przez inwestora. Oczywiście tutaj są również imiona, nazwiska inwestorów, więc tutaj pewne RODO nie obowiązuje. Jeśli sami chcemy uzyskać takie pozwolenie na budowę, to musimy się liczyć z tym, że nasze dane będą udostępnione publicznie. Więc tutaj jak klikniemy sobie na dowolne takie pozwolenie, choćby tutaj gmina Piaseczno, więc tutaj nie musimy się przejmować danymi osobowymi, to widzimy tutaj działkę, czy też kilka działek, które zostały objęte tym pozwoleniem. Zatem kogo to będzie przede wszystkim interesowało? Jeśli chcesz sobie kupić jakąś działkę na przykład, to możesz sobie zweryfikować, czy na sąsiednich działkach nie ma jakiegoś niepokojącego pozwolenia na budowę, na przykład jakiejś hali przemysłowej, która będzie powodowała różne uciążliwości, czy też kwestie przepisów. To możesz zweryfikować na takim geoportalu, nawet nie tylko, czy takie pozwolenie już zostało wydane, ale czy w ogóle jest nawet możliwość wydania takiego pozwolenia, choćby w oparciu o plany miejscowe. Jeśli to było dla Ciebie pomocne, to pamiętaj, aby zostawić subskrypcję i widzimy się w następnym materiale.